Witam serdecznie, Michał Swolkień, urolog, androlog. Jak długo prącie po zabiegu obrzezania powinno być utrzymywane w pozycji pionowej? Co to w ogóle znaczy? Chodzi o to, aby po zabiegu pacjent leżał najlepiej na plecach, a prącie leżało pionowo na brzuchu. Dzięki temu znacznie zmniejszamy ryzyko obrzęków i krwiaków, dlatego że krew może swobodniej odpływać od okolicy operowanej. Zwykle taka pozycja wystarcza na około 2-3 doby. Warto w ogóle na pierwszą dobę zastosować niewielki opatrunek uciskowy, który się później w kolejnych dobach usuwa. Natomiast jeżeli rana goi się ładnie, dobrze, nie ma żadnych obrzęków, innych dolegliwości, to te 2-3 doby w zupełności wystarczą. W przeciwnym wypadku zawsze warto to skonsultować z lekarzem, który wykonywał zabieg. No i oczywiście pozycja leżąca, dopóki te większe dolegliwości nie miną. Pozdrawiam i do usłyszenia.